Cześć, dzisiaj was zaprzyjaźnię z nową rodziną. Ona ma nazwisko Kowalscy. B, mają nazwisko Kowalscy, ale jest to zupełnie inna rodzina. Zaczynamy. Oj, słuchaj, mam super pomysł. I- Jaki ty masz znowu pomysł? Pójdziemy na lodowisko. Oj, no to faktycznie super pomysł, ponudzimy się tylko w tym domu. Dobra, to ja pójdę po dzieci, a ty może zrób jakieś jedzenie, bo przecież tam ta kawiarenka na lodowisku jest mega droga. Przecież zwykła czekolada gorąca kosztuje czterdzieści złotych. Nie wspomnąc o kanapkach. Ile kosztuje przed kanapka z serem i szynką? Chcesz wiedzieć? No tak. sześćdziesiąt złotych. Oj, to totemowa na pewno jest tańsza. No raczej. Albo mam inny pomysł. Wezmę po prostu ten kosz. Oki. Cześć, córeczko, co robisz? Oj, cześć, tato. Oj, zobacz, właśnie mam nową stronę internetową. Jaką? Pokaż? Ale super. Tak. Przed sekundką skończyłam nagrywać i już mam pierwsze komentarze i lajki. Mam, bardzo bym chciała pojeździć na rol, na łyżwach, <laughs> na rolkach, na łyżwach. No, tak, właśnie chcemy pójść na łyżwowisko, raczej na lodowisko. Oj, no tak. Okej, to ja przebieram się za chwilkę w strój, tylko jestem trochę głodna. Mama robi kanapki. Jupi! Jeszcze syn. O Jezus Maria, tato, nie podglądaj mnie! Tato, czemu, co ty tu robisz? Oj, sorka, nie wiedziałem. Dobra, poczekaj. No co się stało, tato? Chcielibyśmy pójść na lodowisko. Idziesz? Okej. To świetny pomysł, już się ubieram. Dobra, chodź siostra, przebieramy się. Dobra. Chodźmy. Tato też? No my też z mamą idziemy. Super. Tymczasem w kuchni. Oj, tu jakieś jedno pire zrobiłam. W sumie to nie jest pire, ale na pewno mi zasmakuje. Już tyle rzeczy zużyłam i przypadkiem zrobiłam drugie takie same ciasto. Możemy wziąć. Dobrze, to za chwilkę to jakoś zapakuję. A co my mamy tu jeszcze w lodówce? Może tofu z truskawkami?
Takie mieszanki. Mieszankę moja rodzina na pewno z chęcią zje. A ten tort? Wezmę to do tego koszyka. Tylko muszę rozpakować owocki. Owocki rozpakowane. A teraz włożę te smakołyki. No i tort. Ślicznie. Oj, ja też muszę się pójść przebierać. Chodźmy już. Ojejku, już pędzę, pędzę. O, cześć, już się przebieram. Jedzonko gotowe. Jupi, już nie mogę się doczekać. Moje ubranie. Oj, ja tak uwielbiam. O nie, może jeszcze czapkę założę. Jak wyglądam lepiej? Bez czapki? Oj, czy z czapką? Chyba bez. Dobra. Tort czekoladowy. Będzie mega smacznie. Chodźmy. Oj, jak nudno na tym lodowisku. Po ostatnich zawodach już nikt tu nie przychodzi. Nic się nie dzieje. Ojejku. Ojacie, jaki tu tłum. Każdy wychodzi z lodowiska. To znaczy, że lodowisko jest puste. No to idziemy. Gdzie jest tata? Tu jestem, już zagadałem się z panem. Fajny pan. Ogólnie. Tu weźmiemy koszyk i jedziemy. Jupiru. Zapyta pan może jakieś światło, bo muzyka już super gra. O, może jeszcze jakieś światło do jazdy. Okej. Da się zrobić. O, i super. Hmm, stop muzyka, stop. Wiecie co? Mam ochotę na gorącą czekoladę. Wiem, że jest droga, ale ja sprawdzę, bo może ceny troszkę potaniały, czy coś takiego. Dobra. Oj, dzień dobry, mogę przejść? Tak, a pani nie idzie? Ale czemu mam iść? Przyszliśmy na lodowisko. Nie robi pani przygotowań? Ja już jestem gotowa. Ale na co gotowa? <laughs> Haha, to bardzo śmieszne. Ale na co gotowa? Czemu pani jeszcze bardziej się śmieje? <laughs> Nie mogę z pani, przecież dziś Sylwester. No, jak to Sylwester? To, to my już idziemy, nie mamy nic. <laughs> Miłej zabawy i wesołego nowego roku. No, na pewno. Jak, jaki pierwszy dzień? Chwila. Taki cały rok? To cały rok o zwariowaniu? Nie, nie, nie. Musimy iść.
A ty co taka podenerwowana? A ile kosztuje czekolada? To gorące w sensie. Dziś Sylwester. Jak to? Czyli moje ulubione święto. Wyciągam fajerwerki. Tak, ale nie mamy nic przygotowanego. Goście! Pędzimy do domu. Jeszcze koszyk. I będzie tak jak rok temu. Sylwester w zwariowaniu. Szybciutko, szybciutko. Znowu zapomnieliśmy. No dobra, wy zapomnieliście, ale jak to się stało, że to ja zapomniałem? Nie wiem. Dobra, działamy. Wszyscy na początek się przebieramy w docelowe stroje na Sylwestra. Ale ja nie mam się w co ubrać. To szybki shopping. Ja gotuję. Wy ozdabiacie dom i go sprzątacie na tip-top. Ja zapraszam gości. Plan idealny. No. Biegniemy szybko, szybko. No nie wiem, ja chyba nie chcę się... Ja na pewno przyjąć się w to. No to tak, ale w co ja mam się przebrać? Że tu nie ma nic takiego fajnego. Ja to mam taką, taką odstawioną stylówkę, czy jak to się mówi. Wyciągaj wszystkie ozdoby. Nie ma nic. Tutaj są rzeczy, pamiętaj, żeby oni to wszystko posprzątali. No wiem, wiem. Idziemy na shopping. My wszyscy idziemy na shopping. No ale ja mam co ubrać. No niby co. Przecież ostatnio dostałam taką super sukienkę. To nie ubiorę. No i ja już mam stylówę. Dobra, synu, idziemy sami.